Te kreatywny, nie udawaj, że myślisz, bo ci to nie pasuje. <laughs> Słuchaj mnie, idzie Wielkanoc, chciałbym zaszczepić w ludziach trochę pięknych polskich tradycji.
Nie no, stary, czy ja ci wyglądam na Elizję Orzeszkową? Ja, ja jestem słaby w te zabobony. Na, na samą myśl to mi się odbija o, oranżadą z komunii.
Dobra, stary, po pierwsze, to nie jest prośba. Po drugie, to jedyne święta z jajem, więc powinieneś się odnaleźć.
Okej, ale zróbmy to po naszemu. Pierwszą tradycją jest jakże popularne przystrajanie koszyczka wielkanocnego, aby go następnie poświęcić.
Ty, ale ten jest pusty.
A, bo nasz jest wegański. Kolejną piękną tradycją wartą kultywowania jest mycie okien. Go, proponuję lekką dekonstrukcję tego zjawiska ze względu na to, że u nas w biurze okna się nie otwierają.
Nie otwierają się po naszej ostatniej integracji, jak walnąłeś dwa browary i organizowałeś załogową misję na Marsa w kartonie. Straciliśmy cały zespół androidowców.
No tak, ale ja, ja, ja bym się nie poddawał i jednak chciałbym podtrzymać tą mm, piękną polską tradycję, ale uszytą na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Święta, święta są już blisko, umyj okna, satanisto. Pięknie. Warto to robić, bo inaczej na święta nie przyjdzie sam wiesz kto.
Kto? Voldemort?
Kolejna.
A co to za tradycja?
Jak to co? Lany poniedziałek! Kolejną piękną polską tradycją jest malowanie pisuraranek, która jest kultywowana w szkołach, na dworcach czy w publicznych szaletach.
Jeśli następne w kolejce ma być malowanie jajek i święcenie kiełbaski, to ja nie chcę brać w tym udziału.
Eee. A ja mam coś dla pana, panie szefie. Nieodłączny element każdych polskich świąt.
O, Mazurek.
Lepiej! Ogólnopolskie mistrzostwa w jedzeniu i piciu uważam za otwarte.
Alleluja!
Alleluja!